Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kozioł Investments. Dzisiaj chciałbym się zająć taką tematyką właśnie związaną z remontami, czyli jak remontować tą nieruchomość, przez kogo ją remontować, gdzie kupować materiały i czy wa- zawsze warto remontować dany lokal, na przykład mieszkalny, czy też nie. Otóż, drodzy Państwo, jeśli chodzi o tak zwane flipy na brudno, czyli bez remontu, bardzo często jest to lepsza opcja, bo jak sobie przemierzymy nasz czas, zaangażowanie, bardzo często jest to nieadekwatne do zarobku. Bardzo ważne jest też i różni się to danym miastem, w którym występuje dana nieruchomość. Są takie miasta u nas na Śląsku, gdzie naprawdę remont nie podnosi szczególnie wartości danej nieruchomości. Często jest tak, że tak naprawdę pokrywa ten zysk dodatkowy z tego remontu, pokrywa ten remont plus dziesięć tysięcy złotych. A przedłużyliśmy całą inwestycję o kolejne dwa miesiące. Wszystkie procedury, problemy, telefony. Więc bardzo często i gęsto lepiej sprzedać daną nieruchomość, po prostu jej nie remontując na samym obrocie. Zaoszczędzamy masę czasu i przede wszystkim nerwów, których bardzo często nie, nie wliczamy w, w nasz bilans zysków i strat. Ale jak już dorwiemy taką nieruchomość, którą faktycznie warto remontować, to przede wszystkim musimy mieć sprawdzoną ekipę remontową i też taką, która nie robi tego za miliony monet. Jeśli jesteśmy na początku swojej drogi, no to bardzo łatwo jest nas oszukać. Trzeba mieć też jakąś wiedzę o budownictwie, żeby, no wiadomo, że bardzo łatwo jest wtedy, że tak powiem, wcisnąć nam jakąkolwiek głupotę i, i my to będziemy łykać jak pelikany. Więc tutaj warto jest mieć też kogoś, kto mimo wszystko się zna, nadzoruje, więc dobrze, najlepiej jeśli mamy kogoś zaufanego i wiemy i przede wszystkim przeliczyć sobie dany remont, zanim zaczniemy cokolwiek robić i dodać sobie do tego plus dwadzieścia procent, bo zawsze tak wychodzi. Zawsze są niespodzianki, zawsze są nieoczekiwane wydatki. Trzeba wziąć też pod uwagę, że te materiały i ceny roboczo godzin też bardzo poszły do góry, więc to też wszystko trzeba przeliczać, więc, więc no tak jak mówię, zwrócić na to uwagę. Jeśli chodzi o zakupy, drodzy Państwo, sieciówki są fajne, jest dużo promocji, obserwować. My robimy to na taką skalę, że bardzo często jak pojawiają się promocje, to sobie to magazynujemy. Jeśli pojawia się ciekawa oferta, to kupujemy tego więcej. Pojawiają się jakieś oferty typu za tysiąc złotych dostajemy sto pięćdziesiąt zwrotu w Leroy Merlin na przykład.
Także takie oferty wykorzystujemy, mamy dwa duże magazyny, więc, ale wiadomo, nie każdy ma, ma takie możliwości, więc trafiają się fajne promocje. Natomiast jeśli chodzi o, o zakupy na internecie, to również bardzo warto, szczególnie jeśli chodzi o elementy związane z jakąś elektryką, kable, gniazdka, lampy, wszystkie elementy złączne, śrubki, gwoździe, nie gwoździe, esy, nie esy, więc to wszystko kupujemy na internecie, bo jest, może nie powinniśmy nawet tego za bardzo zdradzać, natomiast to chyba też nie jest odkrycie Ameryki, więc tutaj zdecydowanie takie rzeczy kupować na Allegro, bo jest to znacznie, znacznie tańsze niż w sieciówkach. Natomiast jeśli chodzi o jakieś płyty karton gipsowe, panele, płytki, no tutaj zdecydowanie sieciówki, ewentualnie jakieś lokalne, małe hurtownie, w których też bardzo często można się dogadać, bo też zależy, zależy od skali. No, jak my robimy tego dużo, no to też te ceny w takich małych hurtowniach są dla nas często znacznie lepsze, bo można się dogadać. Jak remontować? No, drodzy Państwo, schludnie, czysto i estetycznie, natomiast jeśli chodzi o styl, nie narzucać swojej woli, swojego gustu. Pamiętajmy, że to, co podoba się Tobie, niekoniecznie podoba się komuś innemu. Starać się robić to, że tak powiem, w neutralnych kolorach, w kolorach ziemi, szarościach, brązach, bieli, bazować na standardowych kolorach, żeby to po prostu było pod klienta X, żeby to podobało się każdemu. No i też tutaj przeznaczenie danej nieruchomości, czy bo wiadomo, że jeśli tutaj budujemy jakąś nieruchomość ekskluzywną, to wiadomo, że jakość materiałów i włożony wkład finansowy też będzie inny. Natomiast jeśli robimy coś pod wynajem, czy to też właśnie kawalerki, to wiadomo, że też nie ma sensu inwestować Bóg wie jakich pieniędzy, bo nikt po prostu nam za to nie zwróci. Więc też nie pod-, nie podchodzimy do tego zbyt ambicjonalnie. Nie robicie tego dla siebie, tylko traktujcie to biznesowo. To ma być czyste, schludne, zadbane, to ma być po prostu neutralne i dobrze wyglądać. I to w zupełności wystarczy. No i tutaj dochodzi potem szereg jeszcze procedur, instytucji, pojawiają się podczas remontu przeróżne problemy z, z, z ogrzewaniem, e, jakie jest to ogrzewanie, jeśli go nie ma, z projektami, jeśli trzeba przebić jakąś ściankę, która nie jest działowa, a nośna, wchodzi tutaj pozwolenie na budowę, e, uchwały ze spółdzielni. Nie chcę o tym przynudzać, bo to są bardzo, e, bardzo długie opowieści, więc e, naprawdę e, jest wiele rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, żeby po prostu, po prostu nie popłynąć na, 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 na zamierzonej inwestycji. E, Nie chcę opowiadać o tym za długo, bo nie chcę oczywiście przynudzać. Jeśli ktoś będzie zainteresowany i będzie miał jakieś konkretne pytania, to zapraszam zadawać pytania. Ja postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Ja tylko dodam, że takich transakcji przeszliśmy już ponad tysiąc dwieście od dwa tysiące czwartego roku i obracamy siedemdziesięcioma nieruchomościami średniorocznie, więc mamy duże doświadczenie i dużo rzeczy przepracowaliśmy na sobie i też bardzo dużo popełniliśmy błędów. Więc jeśli pojawią się jakieś pytania, to zapraszam. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.